Światło jest. Główny bohater filmu na miejscu. W takim razie zapraszam Was na kolejną recenzję na moim kanale. Ja jestem Jobak i w dzisiejszym filmie przyjrzymy się 60% klawiaturze od Cooler Master, a mianowicie modelowi SK622. Zaczynajmy. Na sam początek zerknijmy na opakowanie. Osoba, która pierwszy raz będzie miała styczność z 60% klawiaturą, może być zszokowana już po odebraniu pudełka, którego gabaryty można porównać do dwóch opakowań średniej wielkości smartfonów. Umieszczono na nim kilka informacji, takich jak na przykład zastosowanie niskoprofilowych klawiszy na czerwonych switchach, możliwość połączenia Bluetooth czy informacje o podświetleniu RGB. Nie zabrakło również grafiki przedstawiającej samą klawiaturę, tym razem w czarnej wersji kolorystycznej. Tak czy inaczej podstawowe informacje są czytelne, a szata graficzna prezentuje się całkiem ładnie. Tyle w temacie opakowania. Po rozplombowaniu pierwszego kartonu w środku znajdziemy kolejny czarny kartonik. W nim natomiast na samej górze umieszczono trochę papierologii, do której zaznajomienia się musimy znać minimum język angielski w stopniu podstawowym. Niestety w całej instrukcji obsługi nie znajdziemy niczego napisanego w języku polskim, mimo że lista języków jest całkiem spora. Poniżej całej makulatury umieszczono schludny czarny worek, w którym najpewniej znajduje się nasza klawiatura, którą zajmiemy się trochę później. Na samym dnie w kolejnym papierowym boksie producent zapakował nam poręczny keycap puller oraz przewód USB typu C do podłączenia do naszej klawiatury. Jego długość to około 180 cm, a jego wierzchnia warstwa to czarny materiałowy oplot. Nie zabrakło też małego organizera, który z całą pewnością pomoże ułożyć ten dosyć twardy kabel. Zobaczcie też, że firma Cooler Master zwraca uwagę na takie małe detale, jak chociażby nazwa firmy na przewodzie, czy też kolor wtyczki USB nawiązujący do fioletu na opakowaniu. Niby błahostka, ale sprawia wrażenie, że mamy do czynienia z produktem z wyższej półki. Teraz pozbądźmy się ze stołu wszystkich niepotrzebnych opakowań i zabierzmy za najważniejszy element tej recenzji, a mianowicie klawiaturę SK622. Ta po wyjęciu z czarnego zamszowego worka sugeruje, że w rękach trzymamy solidny i dobrze wykonany produkt spod marki Cooler Master. Jej wymiary to 293 na 103 na 30,3 mm przy wadze oscylującej w okolicach 446 gramów. Cały jej spód został wykonany z dobrej jakości plastiku, na którym umieszczono regulację nachylenia oraz cztery gumowe punkty antypoślizgowe. Góra natomiast została wykonana z metalu stylizowanego na srebrne szczotkowane aluminium, którego krawędzie wykończono estetycznym surowym szlifem. Zarówno metalową górę, jak i plastikowy dół spaja plasek mlecznego plastiku, pod którym znajduje się podświetlenie LED RGB. Na przedniej krawędzi producent umieścił gniazdo USB typu C do przewodowego podłączenia z urządzeniem, natomiast po lewej stronie klawiatury znajdziemy przełącznik do bezprzewodowego połączenia za pomocą Bluetooth 4.0. Urządzenie jest kompatybilne zarówno z systemami produktów iPad, smartfonami z systemem Android oraz komputerami wyposażonymi w Windowsa. Jednocześnie możemy się połączyć z trzema urządzeniami naraz i przełączać między nimi za pomocą skrótów klawiszowych. Na pokładzie tego mechanika znalazła się też bateria, na którą składają się dwa moduły po 2000 mAh każdy. Sprawia to, że klawiatura z włączonym podświetleniem będzie w stanie pracować na jednym ładowaniu przez około jeden dzień. Wszystko jest jednak zależne od sposobu użytkowania. Zerkając na górę klawiatury oraz na zastosowane klawisze, możemy zaobserwować, że nie jest to standardowa 60, jaką możemy spotkać u innych producentów. Dzięki usunięciu jednego kontrola oraz skróceniu przycisku Shift znalazło się miejsce dla strzałek oraz przycisku Delete. Według mnie jest to bardzo dobre posunięcie, patrząc chociażby na częstotliwość używania kontrola w stosunku do strzałek. Pod niskoprofilowymi keycapami znalazły się czerwone przełączniki TTC cechujące się wytrzymałością na poziomie 50 milionów kliknięć. Do ich aktywacji potrzeba nacisku o wadze około 45 gram, a ich uaktywnienie następuje już po pokonaniu 1,2 mm. Zostając w temacie klawiszy, zerknijmy na przycisk Caps Lock. W jego górnym prawym rogu znajduje się dioda sygnalizująca ładowanie klawiatury, a nie jak na początku myślałem, aktywacji wielkich liter. W momencie, gdy świeci się na czerwono, to klawiatura się ładuje, a gdy zmienia kolor na zielony, oznacza to, że baterie są w pełni naładowane. Niebieska dioda to natomiast informacja o sparowaniu z urządzeniem. Ot taka mała zmyłka od producenta. Jako że jest to klawiatura skierowana dla graczy, to nie mogło zabraknąć tutaj podświetlenia LED RGB. Poza podświetleniem wcześniej wspomnianego mlecznego paska pełniącego funkcję bardziej estetyczną, producent zadbał nie tylko o podświetlenie głównego znaku klawisza, ale też ich pobocznych funkcji. Jest to znaczne ułatwienie w momencie, gdy chcemy skorzystać z dodatkowej kombinacji klawiszy, siedząc w pokoju, którego jedynym mocniejszym źródłem światła jest nasz monitor. Sterować podświetleniem możecie na dwa sposoby: używając odpowiedniej kombinacji klawiszy lub instalując dedykowane oprogramowanie od Cooler Mastera. Decydując się na to drugie rozwiązanie, warto na samym początku zaktualizować firmware, aby zapewnić sobie jak najlepsze działanie klawiatury. Sama aplikacja wygląda raczej standardowo jak na tego typu peryferia. Możemy w niej dowolnie modyfikować podświetlenie od pojedynczych klawiszy aż po całe segmenty, ustawić zmianę koloru po naciśnięciu klawisza, czy też dopasować optymalną jasność urządzenia. Te wszystkie ustawienia możecie zapisać na jednym z czterech profili, które będą przechowywane w pamięci klawiatury i będą dostępne w momencie zmiany sprzętu. Ostatnim tematem, który poruszę, jest łączność klawiatury przykładowo z naszym komputerem. Używając do tego celu kabla wszystko działa bardzo dobrze, nie mamy żadnych opóźnień i praca na niej jest bardzo przyjemna. Pracuje ona wtedy z odświeżaniem na poziomie około 1000 Hz. W momencie, gdy przechodzimy na łączność bezprzewodową, widać niestety spadek szybkości reakcji, który w znacznym stopniu przekłada się chociażby na rozgrywkę w tytuły, gdzie potrzebny jest duży refleks. I o ile podczas pisania tekstu czy takiej typowej pracy na komputerze nie zmniejsza to w znaczącym stopniu naszego komfortu, o tyle w grach... No cóż, odpowiedzcie sobie sami. Odpowiedzialne jest za to oszczędzanie akumulatora, które w opcji bezprzewodowej obniża odświeżanie do 125 Hz oraz nakłada blokadę, dzięki której możemy wcisnąć tylko 6 klawiszy jednocześnie.
I to jest dobry moment, aby przejść do podsumowania. Prezentowany dzisiaj model klawiatury kosztuje, w zależności od sklepu, około 600 zł. W tej cenie dostajecie dwuletnią gwarancję, dobrze spasowaną i dobrze wyglądającą niskoprofilową klawiaturę z całkiem niezłym podświetleniem RGB. Ale niestety konstrukcja Cooler Mastera nie ustrzegła się pewnych istotnych wad. Pierwszą z nich jest niefortunnie umieszczona na klawiszu Caps Lock dioda, która mylnie informuje nie o aktywacji tego klawisza, a o łączności bezprzewodowej i ładowaniu. Drugim minusem jest zwiększenie czasu reakcji po przełączeniu na tryb bezprzewodowy, co jak na klawiaturę gamingową jest małym nieporozumieniem. Trzecim i ostatnim minusem jest ograniczona do 6 ilość jednocześnie wciśniętych klawiszy podczas połączenia Bluetooth. W takim razie do kogo skierowana jest klawiatura SK622? Najpewniej są to osoby ceniące sobie czystość i brak przewodów na swoim stanowisku. Mogą to być również osoby, które przyzwyczajone do niskoprofilowych klawiszy w laptopach chcą przejść na zwykłe klawiatury bez ponownego przyzwyczajenia się do wysokiego profilu. Ostatnie grono odbiorców to prawdopodobnie osoby ceniące sobie niewielki rozmiar oraz bezprzewodowość, która jest wielkim atutem, gdy klawiatury używamy mobilnie. I co tu więcej mówić? Moja opinia na temat tego produktu jest taka. Jako przewodowa klawiatura gamingowa? Tak. Jako bezprzewodowa klawiatura do pracy? Tak. Jako bezprzewodowa klawiatura gamingowa? Zdecydowanie nie. I to by było na tyle w tym materiale. Dajcie znać, co myślicie o prezentowanym dzisiaj produkcie od Cooler Master i standardowo pochwalcie się, jakich klawiatur wy używacie. Sekcja komentarzy należy do Was. Do następnego razu. Cześć!